Odchodzisz z Korony po dwunastu miesiącach, będziesz grał w Termalice Bruk-Bet Nieciecza. Jak będziesz wspominał okres gry w kieleckich barwach?
Na pewno, na pewno będę wspominał bardzo, bardzo dobrze, bo to był fajny czas, gdzie stworzyliśmy fajną drużynę i utrzymaliśmy się praktycznie bez żadnych problemów w Ekstraklasie i mam nadzieję, że przed tą drużyną jeszcze wie, wiele, wiele wspaniałych chwil.
Tak indywidualnie ten sezon zeszły też Ci się chyba przydał, złapałeś ciągłość gry.
Na pewno pierwsze pół roku to była takie adaptacja z, z nowym zespołem, z, no, z nowym miastem i potrzebowałem, no tak, tak jak każdy inny zawodnik. Kolejne już ostatnie pół roku tutaj to na pewno mogę powiedzieć, że to był bardzo pozytywny okres i, i byłem, byłem z tego bardzo zadowolony.
A jak miałbyś wybrać takie najlepsze wspomnienie związane z Kielcami z tego ostatniego czasu?
Myślę, że, że te dwanaście meczy, które nie przegraliśmy, to na pewno był taki fajny okres, gdzie, gdzie mówiono o nas i, i byliśmy taką wizytówką, jeśli chodzi o, o nieprzegrane mecze.
Będziesz się cieszył na powrót do Kielc z Termaliką na mecz ligowy?
No, na pewno no tutaj znam ten obiekt i myślę, że to będzie taki fajny, fajny mecz.
Na koniec coś chciałbyś powiedzieć jeszcze kibicom Korony na odchodne?
Tak, jak najbardziej chciałbym podziękować całemu klubowi, ludziom pracującym w nim, a także drużynie, którą, którą niestety opuszczam, i kibiców podziękować za, za ten wspaniały rok i życzyć samych sukcesów i cieszenia się ze zdobytych punktów. Dziękuję bardzo.